Czemu bogowie mnie ruszyli? <laughs> Coś się pojebało.
Bo jesteś nie do ruszenia.
Dałem zgodę, że z tobą jechać na piwo, dawaj, wyciągaj.
A, sami idziemy rozumieć, tak?
No tak, no. Tą twoim dwuosobowym, co mi pożyczyłeś.
Tutaj rysa jest, kurwa, jak nic.
Nie martw się, ale my się tutaj... Nie pójdziemy na żadne dziewczyny, nie bój się.
Oczywiście, no my z Robertem jesteśmy dobrzy.
Spokojnie, spokojnie.
No.
Ja sobie tam z Weroniką kiedyś pójdę po prostu.
Patrzcie, ile aut przyjeżdża, nie?
A, no to... Ty chyba nie wiesz.
Co się stało?
Nie jesteście już razem?
Co?
No to spierdoliłeś?
Robert.
Dobra, Robert, wyciągaj furę, jedziemy, kurwa. Dobra, to wyciągaj furę, jedziemy. Dawaj tą, co mi pożyczyłeś.
Potem się do ciebie odezwę.
Znowu ta kurwa mokra.
Co jest, kurwa? Co to ma znaczyć? Ja pierdolę, co to kurwa jest? Co ty kurwa żarty kurwa robisz? Co ty kurwa z tym zrobiłeś? Co ty kurwa zrobiłeś z moim samochodem? Kurwa, zgwałciłeś! Zgwałciłeś mój honor, kurwa człowieku! Co ty kurwa z tym zrobiłeś?
Żeby on jeszcze był.
Robert, kurwa no, it's a prank, bro, Akademia Pranków Marcina Dubiela.
Dzięki za auto, Robert.
Ja ci kurwa zaufałem, ty kurwa gnoju. Pierdolony kurwa. I co ja teraz, jak ja się teraz pokażę kurwa, powiedz mi.
Na kurwę.
Ja pierdolę, różowy dym spod opon.
Daj, to ja ci nim pojadę na mechanika, chodź.
Idę się zabić.
Ja ci nim pojadę, ja będę jako kierowca.
Ja mogę przejechać się.
Nie no, ja chcę być kierowcą.
Wysiadaj z tego samochodu.
Ty jesteś,
Robert, to jedziemy na te piwo aktualne?
Chodź.
Pajac jakiś, kurde.
Jedziemy do piwo, Robert?